No, jesteśmy w King's Pyon. Drugi dołek, bardzo ładny guzik. Zdobiony. Zobaczymy. Drugi dołek. Mamy kolejny dołek, taka oto spineczka. Zabrudzone. Nic specjalnego. No ale coś jest. Taki oto przedmiocik. Nie mam pojęcia, co to jest. Być może ktoś z Was wie. Dajcie znać. Do następnego. Mamy grudkę. W grudce ewidentnie coś jest. Rozpieczętujemy. Jest guzik. Ale ładny, zdobiony. Może tu się pokręcimy. No, guziczek. Guzikowe pole. No jak na tradycję przystało. Tutaj mamy mistrza grilla.
Deszcz ogień. A nie, już nie trzeba. <laughs>
Andrew, Andrew.
Jakiś komentarz, mistrzu?
Dzisiaj nie będzie komentarza.
Się nie będzie komentarza? Nie no, kiełbacha się robi.
Oddaję głos mojemu rzecznikowi.
<laughs> Jest i on. Tutaj.
A jak?
I jego maszyna.
Maszyna to tam stoi.
O.
Siedzi.
<laughs> Jest naparstek po kilku godzinach niczego. Ale w dobrym stanie. Lubię znajdować naparstki. Także spoko. Jest pierwszy zajaździk dzisiaj. Nawalczyłem się, żeby go wykopać. Ziemia twarda. <laughs> Tam w tle słychać Kubę prawdopodobnie. No zajazd. Zajazd jak zajazd. Pierwsza moneta, nie wiem, która jest. 13, 14, kopię od 9. No nic, idę dalej. Kolejny do kolekcji. Czarny. Czarny zdobiony. Kolejny guzik. Jak kiedyś kopałem tak rzymka za rzymkiem, tak teraz kopię tak guzika za guzikiem. Zobaczcie, jaką jamę wykopałem. Ale coś tam wpadło. Sreberko. No i gitara. Buklecik wpadł. Kolejny dołek. Zaraz przy sreberku. Także coś się dzieje, ale te dołki to kurde takie głębokie kopie, że masakra.